Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym dniu będziemy zwiedzać Muzeum Sprzętu Wojskowego. Udajemy się do kasy i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Widzę, sprzęty w większości są pod specjalnymi namiotami, ale zobaczymy, czy mają tu coś, jakieś perełki, czy tylko sprzęt tak zwanego ludowego wojska polskiego. No, z daleka widać, troszkę tego sprzętu mają. Ok, idziemy do kasy, kupujemy bilety. Co będzie w środku, zobaczymy. No jesteśmy w środku i na pierwszy ogień idzie T pięć piątka. Udało mi się wejść do środka. Zobaczymy, jak w środku jest w T pięć piątce. Matko, jak oni tu mieli ciasno. Wieża. A tam z przodu stanowisko kierowcy, mechanika. Masakra. Tu jest stanowisko ładowniczego. Miejsce na pociski. I przez peryskop też coś widać. No muszę przyznać, pierwszy raz siedzę w pięć, w pięć piątce. Akurat można powiedzieć w stanie jezdnym, bo ona jeździ. Można ją wy-, wynająć sobie bilecik i przejażdżkę zrobić. Super. Ok, wychodzimy.
I teraz tak. W tych silnikach jest coś takiego, że wstępnie yy, robimy ciśnienie oleju. To znaczy w czołgu i w innych pojazdach odpowiada za to pompa elektryczna, tak zwana M Z N K. Kierowca naciska, robi bzzz i wtedy ciśnienie oleju rośnie. No tutaj trzeba trochę pomachać ręcznie. Także zapraszam do tej wajchy. Takie długie, szybkie ruchy pełne. I w momencie jak nam... O, super, pan to widzę, da radę to zrobić. I jak tutaj nam ta wskazówka pójdzie do góry, to wtedy można, można silnik odpalać.
A do ilu musi dojść?
No tak, żeby nam przynajmniej tam do tej trójki doszło.
On teraz jest zapowietrzony, bo jak on przez noc stoi, to się ten układ zapowietrza, ale już zaraz, zaraz zacznie, zaraz zacznie wskazówka iść do góry.
Gdzie się zmachać? <laughs>
No, nikt nie mówił, że będzie łatwo.
O,
Dobra, to pan najgorszą robotę zrobił, ja trochę pomacham. I jak, jak tam pójdzie do góry, to...
o, no, teraz idzie.
No, no. <laughs> No dobra, i można na, tą, na ten przycisk rozrusznika naciskać. Aha, gasimy po prostu, zdejmując gaz. Także to jest tak, trzy czwórka, pięć piątka w siedem dwójce, sam silnik, jeśli chodzi o ten układ. Tam blok, głowica jest taki sam, to tam już ma kompresor dołożony, ale no oczywiście to na podwoziu czołgowym to wiadomo, ale B A T, A T S, T T S M, to wszystko jest taki sam silnik.
Ale jak on wchodził do pięć piątki, to był chyba lekko zmodernizowany, czy nie? Czy tak jak był w te czwórce, tak samo?
Znaczy wie pan co, to powiem panu tak, że jeżeli chodzi o trzy czwórkę i pięć piątkę, to oznaczenie tego silnika jest inne. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o sam ten, yy, mówię, o sam ten układ korpowo-tłokowy i tak dalej, tam on się może jakimś osprzętem różnić i tak dalej, ale tak, no to generalnie jest, jest to to samo.
Fajnie. Super.
Tam można sobie zerknąć, bo tam jest przekrój takiego silnika.
Mhm. A tam żeśmy byli, też nie widzieli.
No, także tam można sobie zobaczyć, jak on, proszę bardzo, jak on w środku wygląda.
Fajnie, dziękuję bardzo.
I otrzymałem certyfikat wykwalifikowanego inżyniera obsługi silników, między innymi z tego pojazdu. Drugim pojazdem jest B W P, do którego też idzie wejść. Tak się prezentuje pięć piątka. I wnętrze B W P. Oj, ciasno tu mieli żołnierzyki, ciasno. No cóż, udamy się tam do środka, nie? Wbijamy się do środka. Przejmuję. I zobaczcie. Obsługa wieży. Tu sobie siedział. Tu miał widok na górę. A tu jest kierowca. I za nim dowódca pojazdu. Masakrycznie tu jest mało miejsca. Nie ma wroga. Nie będę od dupy strony wychodził. Jak każą, to wbijamy. No tu jest naprawdę konkret miejsca. Idzie spokojnie się wyspać nawet. <laughs> Z przodu miejsce dla kierowcy. Super. Podasz? Dziękuję.
Tu kierowca. No tu kurczę było. Tu siedział jeszcze jeden członek załogi. Tu siedział kolejny członek załogi. No to jest ciekawe. Aha. Widzicie, tu jest według planszy topazy były używane w dwóch wersjach. Dla drużyny piechoty dwanaście osób lub dwóch moździerzy osiemdziesiąt dwa milimetry wraz z obsługą ośmiu żołnierzy. No super. Uzbrojenie W K M czternaście i pół milimetra i K M siedem sześćdziesiąt dwa. Załoga stała trzy osoby. No i super. Dobrze. Desantujemy się z niego. No muszę przyznać, przy moim wzroście wejście i wyjście nie jest łatwe. A z tej strony mamy przegląd wozów straży pożarnej. Od Jelczy, Starów po bardzo stareńkie Jelcze i Stary. Ten to już jest historia. Ale znowuż zapraszają do wejścia, więc co? Wchodzimy. Z tyłu siedziała drużyna straży, a z przodu kierowca i dowódca wozu. No, czuję się prawie jak strażak. A przed nami standardowy samolot myśliwski Ludowego Wojska Polskiego, czyli MiG dwadzieścia jeden. Również eksponat muzealny. Już. Nie wiem, czy gdziekolwiek jeszcze są używane.
A tu jest tablica poglądowa. Obok miga mamy ciekawy zestaw Kraza dwa pięć osiem E. Zobaczcie. To jest Kraz w wersji z naczepą, a na naczepie są zbiorniki paliwa do tych bydloków. A po drugiej stronie, pod zadaszeniem, mamy cały przekrój pojazdów wojskowych Wojska Polskiego i L W P, czyli Ludowego Wojska Polskiego. Teraz w wojsku rządzi Jelcz, wtedy rządził Star. O, James. No, znalazło się coś wojennego albo tuż powojennego. G M C C C K V K W. I kolejny James. W stanie jak dla mnie do remontu. Obydwa. Ten jest zwykłą standardową paką, a ten jest z blaszaną budą. No, ale pewnie go kiedyś wyremontują. Zobaczcie, jakie kiedyś mieli fotele i zwykłe sprężyny. Nie to co teraz. Gąbka wyprofilowana i tyłek boli po stu kilometrach.
Do góry.